Widać napływ tej społeczności tutaj rośnie, czy taką murowaną willę mogą sobie postawić.
A Mercedes tam z tyłu stoi, nie?
No jasne, i satelita wypłynie za chwileczkę. Kochani Państwo, oczywiście to jest żart, to jest wiadomo, zobaczycie, cały domy.
Wojtek, zobacz, owieczka.
Studni po prawej stronie jest tam wioska. I tam widać, poza tym jest wiele to równo, to zobaczycie pojedyncze stojące domy
Wygolona cała.
A metal to jest.
Co, Wojtek?
Tata mi wierzy wziął.
Powiedz, że, na, że jechałeś na wielbłądzie. Powiedz, do...
Nie. Nie, nie robił zdjęć.
Powiedz coś, bo ja to wyślę.
Metal dla charakteryzacji.
Jesteśmy na pustyni. Przed chwilą jechaliśmy na wielbłądach, niestety tego nie nagraliśmy. Teraz idziemy do studni. Pozdrowienia z Egiptu. Pozdrówcie Łukasza i Kubę i babcię. Ala. Wojtek, pozdrów babcię. Bo wysyłam do babci.
Tata!